Ostatnio zrobiło się głośno o tym, że majątek popularnego twórcy, jakim jest Budda, zaczyna być stopniowo odmrażany przez prokuraturę. Jego adwokat ostatnio publicznie poinformował, że prokuratura na kontach Kamila L. oraz jego partnerki zabezpieczyła sto milionów złotych, bo taką kwotę udało się im uzbierać na swoich kontach. Majątek Kamila Labuddy jest odmrażany, czy też zwalniany. Jest to związane z między innymi aktualnym stanem sprawy, a także potrzebami postępowania. Ponadto pamiętać należy, że prokuratura zabezpieczyła w tej sprawie sto milionów złotych na rachunkach bankowych Kamila i Aleksandry, co stanowi ogromną kwotę pieniędzy. Pieniędzy pochodzących również z działalności gospodarczych niezwiązanych z loteriami, przekazał adwokat twórcy. Obecnie prokuratura prowadzi weryfikację kwestii dotyczących własności zabezpieczonych do śledztwa pojazdów i zwrotu tych aut, które były użytkowane przez podejrzanych na zasadzie zawartych umów leasingu. Stąd też kilka dni temu na Instagramie youtubera pojawiły się nagranie prezentujące całą kolumnę jadących lawet, które zwoziły samochody z powrotem na parking twórcy. Obrońca Kamila oraz jego partnerki twierdzi, iż fakt, że para trzymała na kontach tak gigantyczne kwoty, świadczy o tym, że byli oni przekonani co do legalności podejmowanych działań, a także braku ucieczki czy ukrywania się. Ich adwokat przekazał również, że po wyjściu z aresztu wracają oni do swojego życia oraz czynności zawodowych. Budda na swoim Instagramie oprócz kilku postów zapowiedział też nowy tajemniczy projekt, nad którym obecnie pracuje. Dzień dobry, kłaniam się. Pracujemy nad czymś świeżym, nowym, chyba nawet dość mocnym, ale czasochłonne to jest. Myślę, że wam się spodoba, bądźcie czujni, pisał w swoich mediach społecznościowych popularny twórca. Pojawiły się też kolejne informacje o tym, że Patryk Vega tworzy film fabularny opowiadający o życiu oraz aferach jednego z najbardziej kontrowersyjnych youtuberów jak na ten czas. W procesie tworzenia filmu ma uczestniczyć też Jose Kolekcjoner, jego były współpracownik. czternastego października ubiegłego roku Centralne Biuro Śledcze zatrzymało Kamila L. oraz dziewięć innych osób. Prokuratura postawiła im wówczas zarzuty zarzuty kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, wyłudzania podatku V A T oraz organizowania nielegalnych gier hazardowych. Wszyscy wtedy trafili do aresztu. Obrońcy oskarżonych złożyli wtedy zażalenie na tę decyzję, ale sąd okręgowy podtrzymał tę decyzję, uznając, że istnieje duże prawdopodobieństwo popełnienia zarzucanych czynów oraz obawa matactwa procesowego. Jednak przed świętami Bożego Narodzenia Budda oraz jego partnerka wyszli na wolność, po wpłaceniu kaucji o łącznej sumie trzech milionów złotych.